To you right now, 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 right now.
Siema, z tej strony PL Ziomek i witajcie w drugim odcinku mojej serii Zagrajmy w Hero Zero. W poprzednim odcinku pokazywałem wam różne miejsca i różne rzeczy z gry Hero Zero, ale w tym odcinku zajmiemy się nieco poważniejszymi rzeczami, jakie robię na co dzień. Zapraszam. Dobrze, na początku chciałem oznajmić, że nabiłem sobie level na 86 oraz psa, tym razem level, czyli psa Tofika jest level 5, także wiele się zmieniło. I dzisiaj spróbujemy sobie pobić niektórych gości, bo jak widzicie mój honor nie jest zbyt duży jak na mój level, ale przynajmniej stacje się pokrywają, więc zapraszam. Dobrze, zacznijmy od Cwaksik 7. Stacje mamy prawie równe, lecz jego siła nie grzeszy umiejętnościami. Zapraszamy. Już tutaj próbowali na nas kostki wziąć, ale to i tak mu nic nie dało. Dobrze, nie będziemy już ich nabijać, bo jak widzicie trzeba odczekać dobre 9 minut. Także wracajmy do odcinka. Jak widzicie, burmistrz zlecił nam specjalne zadanie. Pokonać Łotra C3D2. Jest to robot, który razem z wszystkimi graczami na serwerze PL10 musimy go zniszczyć w niecałe 2 godziny. Żeby wygrać, chodzi o to, żeby jak najwięcej zadać ataków i wtedy gra bierze nam tego, który więcej wybierze, najwięcej zada ataków i da im przedmioty z top 10. Ale ja się tym zajmować nie będę, bo bardzo dużo trzeba byłoby to robić. Jak widzicie, ma bardzo dużo HP, ale już trochę gracze mu go zniżyli. Także no, to jest kwestia czasu, zanim się go pokona. W zadaniach nadzwyczajnych pokonałem palącego typa, tak niby się nazywał. I dotarłem właśnie tutaj. Jestem na 8. poziomie. Także jeszcze 2 poziomy i wygram kolejne zadanie dodatkowe. Sprawdźmy, czy uda nam się. Kto to jest? Jakiś listonosz. Dobra, sprawdźmy, co to jest do wygrania. Szykowny obrus w kratę. No nie za dobry, ale może uda nam się go pokonać. Ty, jest ich więcej. O proszę, udało nam się wykonać, a już myślałem, że się nie uda. No bo w końcu stacje jego były trochę większe. Ale jak wychodzi, nie liczą się umiejętności, lecz równowaga samego siebie. Także jest coś w tym.
Oto 9. poziom, level 93. Gigabitowy kabel sieciowy szerokopasmowy. No, nazwy naprawdę z rymami. 93 poziom. 9, także jesteśmy coraz bliżej zakończenia tego dodatkowego. Spróbujemy go pokonać. Nie tym razem. Ała, odczekaj 60 minut, żeby odpocząć. No i tak też chyba zrobimy. Dodatkowo, kiedy nabiłem 86 poziom, dostałem cechę zwalczający przestępców i to zawsze. Także czasem tak jest, że cechy się zmieniają, a czasem nie. Po prostu wymyślają je i to wszystko. Tutaj mamy te rzeczy, które wygraliśmy. Nie są one dobre. Więc chyba je sprzedamy. 1225 monet, może być. Okej, no. Tutaj moje itemy nic się nie zmieniły, ale mogę wam pokazać jedną rzecz. Weźmy sobie coś, zmieńmy, na przykład uszyjmy. Może być to ta czapka. I pokażę wam, jak to zrobić, żeby <clears throat> zamienić to na inny przedmiot. Wchodzimy w Lumpex. Przesuwamy tutaj czapkę i naciskamy. A nie, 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 przepraszam. Bierzemy to do tego. Tamto jest też do wyprania i zmienienia jego podziałów atrybutów, ale tym się zajmiemy później. Tymczasem pokażę wam. Możemy wykroić na przykład coś takiego, takie okularki. Więc tak zrobimy. Przerób. Jak widzicie, uszyło nam to w zamian za to okularki. Nie są takie złe, ale zbyt dużo intuicji zabierają. Więc teraz wam pralkę. Bierzmy sobie te okulary. Naciskamy odwiruj. No i jego atrybuty, jak widzicie, się zmieniły, ale nadal są złe. Dobrze, a teraz zaatakujemy jakąś drużynę, aby dostać honor. Okej. Spróbujmy jakąś zaatakować, żebyśmy mieli jakieś konkretne szanse. Armia Żiżjeja. Sprawdźmy ją. Tutaj jeszcze nie ulepszyli sobie wszystko na maksa.
Myślę, że jesteśmy w stanie ich pokonać. Sorki, miałem jakiś chwilowy błąd, ale już jestem. No i zaatakowaliśmy właśnie tę drużynę. Jest to pokazane właśnie tutaj. Piszę, że jutro o godzinie 12 będzie atak. Także członkowie będą musieli się trochę zgłaszać. Wspomagacze natomiast są do jutra. Także już koniec tego dobrego. Będzie trzeba jednym sposobem je kupić za 10 oponek, ale jest bardzo drogo. Natomiast w turnieju tygodniowym tak się klasyfikujemy. W honorze jestem na miejscu 1020. Natomiast w honorze drużyny na miejscu 604. Także dobre miejsce. I to będzie tyle w dzisiejszym odcinku. Więc siema i zapraszam do kolejnych odcinków. Cześć!